Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i podzielę się z Państwem myślą, że teraz bardziej niż kiedykolwiek warto obserwować oferty promocyjne ulubionych sklepów Polaków. A wszystko to z prostej przyczyny. Dzięki temu nasze portfele nie muszą schudnąć w takim stopniu, jak schudłyby, gdybyśmy tego nie robili. Jednak nie samo obserwowanie jest tu konieczne. Przede wszystkim warto bowiem korzystać z promocji, które się nadarzają, szczególnie gdy dotyczą one produktów, które i tak regularnie kupujemy. Oszczędności, które zyskamy w ten sposób, bardzo łatwo jest policzyć, ale też u każdego wyglądać one będą nieco inaczej. Inne mamy bowiem preferencje zakupowe i kupujemy różne produkty. Są osoby, które wolą dietę bardziej mięsną, a inne z kolei zajadają się owocami. Ważne jest, że w takim sklepie, jak chociażby właśnie analizowany Lidl, oferta promocyjna jest bardzo szeroka i bez względu na to, jakie kto ma przyzwyczajenia i gusta, zawsze znajdzie sposób, aby jego zakupy były tańsze. A jak bogata jest oferta Lidla? Można by opowiadać godzinami, ale myślę, że każdy, kto bywa w tym popularnym sklepie, doskonale to wie. Niezwykle cieszy także, że asortyment jest regularnie powiększany i zmieniany, więc nawet ja, bardzo wybredny zakupowicz, zawsze znajdę coś ciekawego, co mnie zaintryguje lub zaciekawi. A jeżeli jeszcze uda mi się kupić to w rozsądnej cenie, to takie zakupy uznać można za zdecydowanie udane. I takich właśnie udanych zakupów w Lidlu Państwu życzę. Podobnie jak niezwykle miłego dnia i do zobaczenia na kolejnych filmach na kanale Gazetki i Promocje. Zatem do widzenia już niebawem.